Hej, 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 z tej strony keepthebeat. Zapraszam do obejrzenia skrótu z trzeciego meczu serii playoff Cleveland Cavaliers vs Toronto Raptors. Cleveland gładko prowadzą 2-0, dinozaury są bezradne, nie mają odpowiedzi na wszechmocną siłę LeBrona Jamesa. Żeby tego było mało, w tym meczu nie zagrał Kyle Lowry, który w poprzednim spotkaniu nabawił się kontuzji kostki. Trzecie spotkanie zostało rozegrane na terenie dinozaurów i jednak przewaga własnego parkietu bardzo pomaga. DeMar DeRozan, efektowny wlot. Poprzednie spotkanie w jego wykonaniu najlepiej jest zapomnieć. Sam zawodnik pewnie nie chciałby tego pamiętać, ale dziś zabrał się do roboty. Był najlepszym zawodnikiem dinozaurów na parkiecie, zdobył 37 punktów, dokładając też do tego 3 przechwyty. LeBron James znów poniża swojego rywala. Dwa jab stepy, trójka w twarz. Papuccino, Cleveland prowadzą 7 punktami. Wracamy do DeMara DeRozana, który w tym meczu grał naprawdę świetnie. Efektowny rzut z pół dystansu. Toronto odrabiają straty i pod koniec drugiej kwarty przegrywają jednym punktem. Crossover wlot między dwóch obrońców i kelner! Layup z lewej strony, piłka zatańczyła na obręczy, ale wpadła do kosza. DeMar DeRozan, bardzo ładna akcja, minął tutaj jeszcze blok Tristana Thompsona. I jeszcze jedna akcja, rzut z odskoku, z półdystansu, niech ktoś dzwoni na straż pożarną, jego ręka się pali. Toronto wygrywa 52-49. Norman Powell ogrywa Tristana Thompsona. Norman zdobył w tym spotkaniu 13 punktów. Toronto walczy, nie chcą przegrać tego spotkania. DeMar DeRozan 1 na 1, kolejny rzut z odskoku. Ten rzut jest nie do powstrzymania. DeRozan jest królem półdystansu. Gdyby tylko jeszcze nauczył się rzucać za 3. Ale LeBron James po piwocie, rzut lewą ręką, ładny floater, mamy remis. Irving otrzymuje podanie od Kevina Love'a, piłka ląduje w rękach Kyle'a Korvera, rzut za 3! Splash! Mamy rzut za 3 z narożnika. Kyle Korver zdobył w tym spotkaniu 14 punktów, trafił 4 trójki wychodząc z ławki. Tristan Thompson zdobywa te punkty i jak przez 3 kwarty Toronto grało z Cleveland jak równy z równym, w czwartej kwarcie uruchomił się on. LeBron James. Wchodzimy pod kosz, rzut? Nie, to był alley-oop! Tristan Thompson kończy layupem. Tristan zdobył w tym spotkaniu 9 punktów, 12 zbiórek, ale LeBron James, oh baby, co to był za pivot? Cory Joseph, gdzie ty byłeś? Gdzie ty byłeś? Co tu się wydarzyło? Ładny rzut. I chyba nie tylko ja się tym jaram, bo Kyrie Irving robi dokładnie to samo na ławce rezerwowych. LeBron James 35 punktów, 8 zbiórek, 7 asyst. Kevin Love i Kyrie Irving po 16 punktów. Love dodał jeszcze 13 zbiórek. Cleveland wygrywa 115-94 i mamy 3-0. Najprawdopodobniej ta seria zakończy się sweepem. Jeśli chcecie na bieżąco oglądać skróty NBA z polskim komentarzem, zapraszam do zalajkowania tego filmu oraz do subskrypcji mojego kanału. W opisie pod tym klipem znajdziecie też link do playlisty, w której znajdują się wszystkie skróty, które do tej pory skomentowałem. Z tej strony keepthebeat. Cześć!